W tym nagraniu poruszę dziesięć aspektów dobrego i szczęśliwego życia i daję tylko znać, że jest to część druga, a do pierwszej linkuję gdzieś tutaj lub pod tym nagraniem. Witaj, jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy. Ja nazywam się Honorata Lubiszewska i razem z Sylwią Sikorską tworzymy Embrace Your Life. Przestrzeń, w której ludzkim językiem uczymy o rozwoju duchowym. I jeśli tu jesteś, to pozwól sobie uwierzyć w to, że nie ma przypadków. I prawdopodobnie masz to usłyszeć, żeby Twoje życie było lepsze. Ja kiedy trafiam na takie wideo na YouTubie, które mm, gdzieś tam trafiają głęboko w serce, to za każdym razem mam w sobie ogromną wdzięczność, bo faktycznie słysząc niektóre rzeczy wiem, że one podnoszą moją świadomość, a przy tym też ja mam okazję zmieniać swoje życie. No dobrze, bez zbędnego przedłużania, po kolei dziesięć aspektów dobrego życia. Pierwsza rzecz, pamiętaj, uczysz się całe życie. I przyjmując ten koncept za prawdziwy, przyjmując go do swojego życia, nie będziesz czekać w tym twoim życiu na taki moment, w którym możesz się rozsiąść wygodnie w twoim fotelu i powiedzieć sobie, to ja już mam teraz wszystko załatwione, już wszystko wiem, już wszystko jest rozwiązane i ja tutaj teraz mogę siedzieć tyle, ile chcę. No nie, ogólnie nie znam żadnego takiego przypadku i takiego człowieka, który mógłby tak powiedzieć, a tym bardziej nie znam osoby, która ma taką wewnętrzną potrzebę serca, czy też duszy do tego, żeby się rozwijać, żeby mogła tak powiedzieć, bo tym bardziej osoby, które się rozwijają, które uczą się więcej na swój temat, na temat budowania relacji, czy budowania relacji z finansami, czy z własnym ciałem, to po prostu te osoby wiedzą, <laughs> że to jest niekończąca się opowieść i że ten rozwój nie jest tylko na to wcielenie, ale jest też wielowymiarowy i na różne inne wcielenia, jeśli oczywiście w nie wierzysz. Więc pamiętaj o tym, że uczymy się całe życie i kiedy to przyjmiesz, to też będzie Ci znacznie łatwiej przyjmować różnego rodzaju idee, być może inne poglądy, od, odmienne od Twoich, inny światopogląd, inny styl na życie. Otworzysz się bardziej nie tylko na świat, ale też na innych ludzi, a przy tym też po prostu na siebie. I zobaczysz, jak ta relacja się rozwija z samą sobą czy samym sobą, kiedy właśnie przyjmujesz, że ta nauka jest nieskończona. No i tym samym przechodzimy trochę do punktu drugiego, który dotyczy tego, że wszystko, czego doświadczasz, jest Twoją wewnętrzną grą. Czyli to, jak odbierasz świat, życie, innych ludzi czy siebie, to jest wszystko twoja własna wewnętrzna gra. Ja prowadzę swoją grę, ty prowadzisz swoją. I kiedy zapędzamy się, my wszyscy, w taki kozi róg, myśląc o tym, że życie nam się przydarza, że życie jest złe, że światem rządzą inni ludzie i to jest wszystko spisek i jesteśmy tylko ofiarami i tak dalej, i tak dalej, to wtedy odbieramy sobie tę możliwość mm, grania w grę, którą sami tworzymy, którą sami dla siebie napisaliśmy. Więc zobacz, jak to się objawia w Twoim życiu. Kiedy obserwujesz różne swoje myśli, różne swoje poglądy, przekonania, to czy nie zapędzasz się właśnie w ten kozi róg i nie dochodzi do takiego momentu, w którym zrzucasz tę odpowiedzialność na kogoś innego, zamiast przyjąć ją na siebie, wziąć się w garść i zrozumieć, że to wszystko jest twoja wewnętrzna gra. I teraz jak sobie spojrzysz na różne takie twoje momenty w życiu, kiedy być może była jakaś silna frustracja, jakiś gniew, może jakaś histeria, może jakiś wyrzut do kogoś za coś, to po czasie, dłuższym, krótszym, okazywało się, że to było takie głupie, to było takie błahe. Na zasadzie, ale o co mi wtedy w ogóle chodziło? No właśnie o to, że wtedy, w tamtym momencie nie widziałaś i nie widziałeś, że to jest twoja wewnętrzna gra. Zatem trzeci aspekt dobrego i szczęśliwego życia dotyczy radykalnej otwartości umysłu. Tym bardziej na wszystko to, co do tej pory odrzucasz albo przed czym się mocno bronisz. Bo radykalna otwartość umysłu pozwala nam bardzo dużo doświadczać i bardzo dużo eksperymentować. A przez to, że doświadczamy, eksperymentujemy, próbujemy, jesteśmy otwarci, mówimy wielu rzeczom tak, to nam pozwala wzrastać. Bo kiedy jesteśmy otwarci, to wtedy wszechświat widzi to coś większego od nas, w cokolwiek wierzysz. Bóg, wszechświat, wyższa jaźń. To coś większego od nas widzi tę naszą otwartość, widzi ruch w kierunku czegoś i daje nam jeszcze więcej możliwości, jeszcze więcej obfitości. Dlatego w ogóle też takie podejście z otwartością do na przykład nauki, do poszerzania swoich kompetencji, do poznawania innych ludzi jest bardzo ważne. Jak sobie spojrzysz na wielu ludzi sukcesu, których być może dzisiaj podziwiasz, to wszystkie te osoby mają ogromną otwartość umysłu, ale też serca właśnie na doświadczanie i na eksperymentowanie, bo w tym eksperymentowaniu też te osoby Są w stanie poznać siebie lepiej, być może poznać różne swoje granice i poprzesuwać te, które im nie służą. To jest też taka podpowiedź dla Ciebie o radykalną otwartość umysłu. Ale żeby ten umysł był otwarty, to też ważnym aspektem dobrego i szczęśliwego życia jest w ogóle zrozumieć, jak działa umysł. I tego uczy między innymi taki mnich, już chyba były mnich, Dandapani. Możesz go znaleźć na YouTubie. On uczy o tym, że pierwszy krok do poszerzenia swojej świadomości, ale też do rozwoju duchowego jest to, żeby zrozumieć, jak działa umysł, bo kiedy rozumiesz, jak umysł działa, jak tobą manipuluje, jak cię zwodzi, to wtedy jesteś w stanie odzyskać swoją wolę i odzyskać kontrolę nad tym, gdzie uciekają twoje myśli. Zobacz sobie na to, jak dzisiaj w tym świecie, w którym żyjesz, w którym my wszyscy żyjemy, twoje myśli są przekierowywane tam, gdzie ktoś inny chce. A kiedy one tak łatwo są przekierowywane tam, gdzie ktoś inny chce, to okazuje się, że twoja wola nie leży w twoich rękach, bo po prostu oddajesz ten pilocik komuś innemu. Więc jeśli nie wiesz, jak działa twój umysł, jak cię zwodzi, jak tobą manipuluje, a jak na zmianę kieruje cię w grę pod tytułem próżność albo poczucie winy, to naucz się kontrolować swoje myśli przez swoją własną świadomość. I to prowadzi nas do punktu piątego, piątego aspektu dobrego życia, a dotyczy on rozpoznania w sobie i w swojej głowie różnych podwójnych standardów, które stosujesz w twoim życiu i wewnętrznej manipulacji właśnie. Podwójne standardy to jest coś takiego, że na przykład jedziesz sobie ulicą, ktoś zajeżdża ci drogę i dajesz sobie prawo do tego, żeby tę osobę wyzwać. Ale kiedy ty jedziesz samochodem i się spieszysz i ty zajeżdżasz komuś drogę, to dajesz sobie prawo do tego, żeby się usprawiedliwiać. Zatem moja rekomendacja dla ciebie to jest, żebyś nauczyła się, w jakich sferach i nauczył się, w jakich sferach twojego życia stosujesz przede wszystkim te podwójne standardy i na czym one polegają. Bo tutaj jasno wychodzi, jak sama i sam stosujesz manipulację wobec siebie i gdzie przez to różne twoje granice się przesuwają. I przez to, że dajemy sobie tę możliwość dostosowania w naszym życiu podwójnych standardów, to też wzmaga się w nas konflikt wewnętrzny. I możesz mieć w swoim życiu przez to takie sytuacje, że dążysz do czegoś i chcesz tego bardzo, pragnienie jest bardzo duże, ale z drugiej strony to coś się nie udaje. Rozsypuje się być może gdzieś na końcu, po drodze, w środku, czy w ogóle jakby nie skleja się.
Zobacz sobie, czy nie masz takich sytuacji w życiu, bo to pokazuje Ci wyraźnie, że jest jakiś konflikt wewnętrzny pod tytułem oporu, czyli z jednej strony chcesz sukcesu, pracujesz na niego, ale z drugiej strony e, mówisz sobie, że jesteś niewystarczająco dobra, albo że jesteś niewystarczająco godny jakiegoś stanowiska czy jakiegoś sukcesu, czymkolwiek ten sukces dla Ciebie jest. Także moja rekomendacja, kiedy będziesz już w procesie poznawania tego, jak działa umysł, to w pierwszej kolejności rozpoznaj te podwójne standardy. No i szósty aspekt dobrego i szczęśliwego życia, kiedy będziesz w procesie poznawania tego, jak działa umysł, rozpoznawania podwójnych standardów, to odpuść sobie. To odpuszczenie sobie dotyczy przede wszystkim odpuszczenia identyfikacji ze swoim ego. Bo kiedy zaczynasz pracować z umysłem, już rozpoznajesz, czym jest twoja osobowość, jak to ego właśnie działa, czyli aktywność umysłu, jak się z tym mocno identyfikujesz, to będziesz wpadać w jeszcze większe konflikty wewnętrzne. Kiedy w porę tego nie zahamujesz, nie zatrzymasz i nie przestaniesz się identyfikować ze swoim ego, to może doprowadzić do dość poważnych konsekwencji i do dużych wyzwań właśnie z samym i samą sobą. I dopiero w momencie, kiedy zrozumiesz, że jesteś czymś więcej niż twoja osobowość i zaczniesz się identyfikować też z czymś większym, co cię prowadzi i tam z góry, ale też z serca, to wtedy dopiero dostrzeżesz właśnie ten, tę wewnętrzną grę, która się w tobie odbywa. I zrozumiesz, że to ty jesteś osobą piszącą program tej wewnętrznej gry. Mam nadzieję, że to jest dla ciebie w miarę jasne, bo to jest bardzo ważny aspekt rozwoju. I też on bardzo mocno uwalnia po prostu z tego trzymania się e, myśli na siłę i pozwala wejść w poziom serca i czucia. Czucia tej swojej kompletności, tego, że już jesteś wystarczającą osobą, już jesteś godną osobą, już możesz sobie pozwolić na odczuwanie tego wszystkiego, co jest dla ciebie dostępne, aby to wszystko mogło ci się objawić, zmaterializować w świecie zewnętrznym. Aby łatwiej było ci odpuścić tę identyfikację z twoim ego, to kolejny aspekt dobrego życia dotyczy kwestionowania wszystkiego, w co wierzysz, a raczej w co wierzy twoja osobowość. To dotyczy chociażby tego, jak byłaś wychowywana czy wychowywany, w jakiej religii, e, jakie poglądy były głoszone w tej twojej społeczności, mniejszej czy większej. Zobacz, za czym tak mocno z poziomu osobowości do tej pory stałaś lub stałeś, lub stoisz nadal. I zacznij wiarę w to kwestionować, bo to sprawi, że to twoje ego zacznie się rozpuszczać i zacznie się budować most pomiędzy umysłem a sercem. I to umysł zacznie działać na rzecz serca, a nie odwrotnie. To jest bardzo ważny aspekt, żeby nauczyć się kwestionować to, w co wierzysz pod kątem ideologii, poglądów czy wierzeń, e, dlatego że to też poszerzy Twoją perspektywę, otworzy Twój nie tylko umysł, ale przede wszystkim otworzy Twoje serce na przyjmowanie do swojego życia innych ludzi, właśnie też innych wierzeń, a z drugiej strony uwolni Cię od potrzeby oceniania i uwolni z Ciebie taką potrzebę tworzenia jeszcze większego dualizmu. Bardzo ważny aspekt rozwoju i polecam się nauczyć kwestionować to, w co wierzysz. Nawet spójrz sobie na takie dialogi wewnętrzne, które odbywasz w Twojej głowie na Twój własny temat, bo tam też są wierzenia na Twój własny temat i możesz sobie mówić, kiedy coś Ci się nie udaje, ale jestem głupia, albo jak mogłam o tym zapomnieć. A dlaczego nie mogłaś o tym zapomnieć? A dlaczego za każdym razem musisz być mądra czy mądry? Dlaczego potrzebujesz znać odpowiedzi na wszystkie pytania? To już jest jakaś forma kwestionowania tego właśnie, w co wierzysz na swój temat. Polecam. I to prowadzi nas do ósmego aspektu dobrego i szczęśliwego życia, który nazywa się nauką przez obserwację. Uważam, że obserwacja, uważna, świadoma kontemplacja jest jednym z najlepszych nauczycieli w całym tym wszechświecie. Ja jestem ogromną fanką uczenia się przez obserwację i wszystko, do czego doszłam w swoim życiu, co się zmaterializowało również fizycznie, ale przede wszystkim co jest we mnie, co nazywam dzisiaj tą wewnętrzną mądrością, to wszystko pochodzi z uważnej obserwacji. I jak sobie spojrzę na swoje życie i obserwuję je z perspektywy, to wyraźnie widzę, że ja tak mam od dziecka, że po prostu obserwuję i staram się nie oceniać, tylko obserwuję, żeby mi się coś objawiło. Nie, nie mam takiej potrzeby z poziomu umysłu dostać odpowiedź na moje wcześniej zadane pytanie, nawet nie sformułowane w postaci konkretnej myśli, bo to jest po prostu obserwacja i otwartość na to, co przyjdzie z tej obserwacji.
Zobacz sobie, jak to jest, jeśli masz dzieci lub zwierzęta w domu, albo jak obserwujesz przechodniów na, na ulicy. Zobacz, ile możesz się z tego nauczyć w momencie, kiedy tego nie oceniasz. I nie tylko mówię o tym, ale też jeśli jesteś osobą, która, nie wiem, prowadzi być może swój biznes i obserwujesz sobie innych ludzi, których dzisiaj podziwiasz, to zobacz, ile już do tej pory nauczyłaś i nauczyłeś się z obserwacji. I kiedy będziesz obserwować uważniej, ile jeszcze możesz się nauczyć, właśnie nie oceniając tej osoby z poziomu twojej osobowości i ego, tylko uważnie obserwując z wdzięcznością za to, co przychodzi. To jest taka moja rekomendacja osobista dla Ciebie. Spośród tych dziesięciu, które się tutaj pojawiają, jedna z najważniejszych. Dziewiąty aspekt dobrego i szczęśliwego życia to skupienie się na dużym obrazie. Skoro właśnie jesteśmy przy obserwacji bez oceniania, to też pamiętaj o tym, że w momencie, kiedy skupiasz się na pierdołach, które nie są istotne i są takie stricte techniczne pod tytułem jak coś zrobić, to wtedy zabierasz sobie możliwość otrzymania odpowiedzi dotyczącej Twojej wizji, tego, jak ta wizja mogłaby się zmaterializować lepiej, gdybyś nie blokowała i nie blokował tego właśnie z poziomu umysłu. Skup się na większym obrazie, zwłaszcza kiedy widzisz, że tak mocno się zafiksowałaś czy zafiksowałeś na czymś, kiedy ta energia twoja życiowa po prostu się rozpływa przez to, że jesteś skupiona na jednej małej kropce, gdzie tutaj mamy cały wszechświat, to odsuń się od tej kropki i zyskaj szerszą perspektywę i zobacz, jak szybko dzięki temu przyjdzie do Ciebie odpowiedź. I tym samym dochodzimy do dziesiątego aspektu dobrego i szczęśliwego życia, który dotyczy tego, że logice nie można ufać. Jeśli mówisz sobie, że znajdziesz odpowiedź na pytanie, jak coś zrobić, albo że w ogóle znajdziesz odpowiedź na pytanie, jak rozwiązać jakąś sprawę, czyli jak się czegoś nauczyć i tak dalej, i tak dalej. Głównie zaczyna się to od jak coś. Jeśli uważasz, że, że znajdziesz odpowiedź z poziomu logiki, to już się mylisz. Dlatego, że największe inspiracje i najważniejsze odpowiedzi przychodzą do nas z poziomu intuicji. Więc zamiast skupiać się na tym, żeby znaleźć odpowiedź w tej swojej główce malutkiej, która ma praktycznie zero odpowiedzi, to skup się na tym, żeby zacząć odczuwać już ten moment, w którym odpowiedź do ciebie przyszła, w którym już masz rozwiązanie, w którym już jesteś w tym rozwiązaniu. Bo dzięki temu twoje ciało wprawia się w takie wibracje, które przyjmuje najlepsze możliwe rozwiązanie do siebie.
A wszechświat rozumie z poziomu wibracji. To było dziesięć aspektów dobrego i szczęśliwego życia. Jestem ciekawa, który z nich najbardziej przypadł Ci do gustu i czy to wideo jest dla Ciebie wartościowe w ogóle całe w sobie. Pamiętaj, że jest pierwsza część, to jest część druga, będzie jeszcze część trzecia. Jeśli się podobało, będę wdzięczna za podzielenie się tym wideo, za łapki w górę, wszelkie komentarze. Dziękuję Ci, że jesteś.